Cześć! Zgodnie z obietnicą w tym materiale pokażę Wam, jak zainstalować hacs, czyli Home Assistant Community Store w naszym Home Assistancie. Jak wspominałem, hacs umożliwia łatwe dodawanie niestandardowych integracji i motywów zrobionych przez społeczność. Do instalacji niestety będziemy potrzebować konto zarejestrowane na GitHubie. Należy wejść na taką stronę github kropka com i się tutaj zarejestrować. Rejestracja jest darmowa. A więc zaczynamy. Pierwsze co przed instalacją hacs musimy sprawdzić, czy mamy włączone opcje zaawansowane w naszym Home Assistancie. W tym celu przechodzimy do nazwy użytkownika i sprawdzamy, czy mamy włączony tryb zaawansowany. Jeśli nie, to go włączamy. Następnie przechodzimy do ustawień, dodatki, sklep z dodatkami i musimy zainstalować sobie terminal S S H. W tym celu klikamy na zakładkę Terminal and S S H i klikamy Zainstaluj. Po zainstalowaniu zaznaczamy Pokaż na pasku bocznym, abyśmy mieli potem, e, łatwy dostęp do tego terminala. Możemy zaznaczyć automatyczną aktualizację, żeby nam się aktualizował, oraz obserwatora, e, jeżeli ulegnie nam terminal awarii, e, sam się ponownie uruchomi. Oczywiście zaznaczamy też uruchamianie przy starcie Home Assistanta. Jeżeli mamy powłączone już, e, opcje zgodnie z naszymi preferencjami, klikamy uruchom. Możemy sprawdzić logi, czy nam się uruchomił i przechodzimy do naszego paska. Jak widzicie, pokazał nam się nowy pasek terminal. Klikamy i tutaj wklejamy polecenie, które umieszczę Wam poniżej tego materiału wideo. Po skopiowaniu polecenia, aby wkleić w okno terminala, należy użyć klawiszy kontrol shift V i klikamy Enter. Instaluje nam się hacs. Po zainstalowaniu przechodzimy do narzędzi deweloperskich, sprawdzamy konfigurację i jak nie mamy żadnych błędów, uruchamiamy ponownie Home Assistanta. Nie robimy szybkiego przeładowania, lecz przycisk uruchom ponownie Home Assistanta. Potwierdzamy i czekamy, aż nasz Home Assistant uruchomi się ponownie. Po ponownym uruchomieniu Assistanta pokaże nam się taka informacja na dole. Wchodzimy w ustawienia, urządzenia oraz usługi, dodaj integrację, wpisujemy hacs, klikamy, zaznaczamy tutaj opcję które informują nas o tym, że instalowana aplikacja hacs może być niekompatybilna z aplikacją Home Assistanta utworzoną przez deweloperów. Zatwierdzamy. Pokazało nam się okno aktywacji i w tym celu właśnie potrzebujemy konta na GitHubie. Kopiujemy kod, klikamy na link powyżej, potwierdzamy nasze logowanie, wklejamy kod, potwierdzamy Continue i autoryzujemy klucz. Przechodzimy do Home Assistanta, wybieramy obszar, ewentualnie zostawiamy bez obszaru, klikamy zakończ i jak widzimy, pokazała nam się zakładka na pasku bocznym hacs. Od tej chwili mamy możliwość instalowania wszelkich integracji tworzonych przez społeczność, przez zewnętrznych programistów. Jak widzicie, taka instalacja hacs nie jest trudna i bardzo szybko możemy ją zainstalować w naszym Home Assistancie. Jeżeli film Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować mojego kanału. Włącz też powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych poradników. Jeśli masz pytania lub chciałbyś, abym poruszył jakiś konkretny temat w przyszłych filmach, zostaw komentarz poniżej. Na tym dziś koniec. Pozdrawiam Was. Cześć.